Wielka taka przepychanka, kto ma postawić te gniazdo, nie? Wreszcie przywieźli taki gdzieś 10-metrowy pal, ale był praktycznie równy z dachem. Jeszcze jak go wkopać, to był równy z dachem, nie? No i stwierdziliśmy, że muszą dobić jakieś deski, jakieś coś, żeby był trochę wyżej niż tego, niż jest dach, nie? No i jak przyleciały, to tak to się zaaklimatyzowały i teraz siedzą na tym, nie? Drugi dzień świąt rano przyleciał. Pierwszy przyleciał, a na drugi dzień drugi przyleciał.
Nie wiemy, czy pan, czy pani.
No nie, nie ma. Drugi czy pierwszy? Ja już nie pamiętam.
Dodajmy, że śpiewa.
No, no.